Cześć! Dzisiaj wykonamy sobie bardzo ważne zadanie. Zrobiłam taką ankietę dla ósmoklasistów i zapytałam, czego ósmoklasiści boją się najbardziej. I jedną z najczęściej powtarzanych odpowiedzi, no to były zadania tekstowe z równaniami. Antek robił zakupy, zapłacił łącznie 450 zł za buty, spodnie i bluzę. Buty kosztowały o 25% więcej niż spodnie, a spodnie kosztowały o 1/3 mniej niż bluza. Oblicz, ile kosztowały buty. Więc niech będzie, że x to będzie cena bluzy. Teraz zobacz, skoro spodnie kosztowały o 1/3 mniej niż bluza, czyli kosztowały tak naprawdę 2/3 tego, co bluza. I wiemy, że buty kosztowały o 25% więcej niż spodnie. I teraz uwaga, skoro o 25% więcej, czyli to będzie 125% ceny spodni. A 125% to jest 125 setnych i jak zamienimy to na ułamek zwykły już taki nieskracalny, to będzie 5 czwartych. Czyli żeby obliczyć cenę butów, musimy pomnożyć 2/3 x jeszcze razy 5 czwartych. To będzie cena butów. Więc zapiszmy x plus 2/3 x plus 2/3 razy 5 czwartych. Zobacz, możemy tutaj skrócić po skosie, mamy 2 i 1, czyli możemy zapisać to jako 5 szóstych x i to się równa 450. Żeby to wszystko dodać po lewej stronie, sprowadzamy do wspólnego mianownika. Po lewej stronie mamy 15 szóstych x równa się 450. Żeby wyliczyć x, teraz dzielimy przez 15 szóstych, czyli mnożymy razy 6 piętnastych. Czyli mamy x równa się 450, możemy napisać przez 1, razy 6 piętnastych i zobacz, 45 i 15 możemy skrócić przez 15, czyli mamy 3 i 0, czyli 30 razy 6, a to będzie 180. I to będzie cena, uwaga, bluzy, to jest nasz x. Czyli teraz możemy policzyć cenę spodni i cenę butów. Cena spodni 2/3 z tego, czyli mamy 120, a cena butów to będzie, zauważ, 5 czwartych razy 120, czyli mamy 5 czwartych razy 120. Tutaj sobie skrócimy przez 4, 1 i 30 i mamy 150 zł. Żeby sprawdzić, czy to zrobiliśmy poprawnie, a do tego zawsze zachęcam na egzaminie ósmoklasisty, wystarczy, że dodasz do siebie te liczby i sprawdzisz, czy faktycznie wychodzi nam 450. Jeżeli film i wyjaśnienie Ci się podobały, zaobserwuj po więcej, bo będzie więcej materiałów takich jak ten.